Słuchajcie, na życzenie Marka porównamy sobie widoczność w dwóch klasycznych koparko-ładowarkach, na równych kołach i na małych, i koparko-ładowarce na bazie ładowarki. Mamy klasyczną koparko-ładowarkę na niskich kołach. Standardowo operator, żeby coś zobaczyć, podgląda sobie za motoszczeliną z jednej bądź drugiej strony. Ta widoczność jakaś jest. Przejdziemy sobie do koparko-ładowarki na równych kołach. Koparko-ładowarka na równych kołach. Tutaj widoczności mamy już dużo mniej. Tu operator robi bardziej na czuja, niż próbuje podglądać obok kół. Z tego względu, że ta widoczność tutaj już jest dość mocno ograniczona maską i kołami. Widok mamy cały czas z punktu widzenia operatora maszyn. Tu mamy też równe koła, ale ze względu, że to jest <clears throat> w formie ładowarki, nie mamy silnika. Silnik mamy pod sobą. No i tutaj widoczność łyżki operator ma jak w klasycznej ładowarce. Ponadto jeżeli byśmy założyli widły zamiast tej łyżki, to palety na pewno nam się transportuje dużo łatwiej.